Dzień dobry wieczór, Monika Laskowska, najlepsza polska dziennikarka. Jest ze mną Eryk Piłat, Eros. Piłat, czyli ty, Poncjuszu Piłacie.
Tak, nie utożsamiam się akurat z Poncjuszem, tylko z Erosem.
Z Erosem bardziej.
Tak, z osobą, która stawiła czoła Taazemu w ostatniej rundzie. Gdybym miał trochę więcej czasu, to bym go upolował. I gdyby pan sędzia nie zatrzymał walki, mówiąc, że atakujemy go od tyłu, to też byśmy go dopadli. Ale i tak wielki szacunek dla Taazego, że w ogóle do nas wyszedł. To raz, a dwa, że wziął taką walkę.
No dobrze, byśmy dopadli, ale nie dopadliśmy. To jest zasadnicza różnica, ogromna.
Ogromna. Pan sędzia zatrzymał walkę w tamtym momencie, rozdzielił nas, Taazy wleciał w tego drugiego zawodnika, znokautował go dosłownie od razu i zostałem z nim sam na sam. No i miałem do wyboru dwie opcje. Jedna opcja albo cofać się i czekać na to, co on zrobi, a drugą opcję wejść w niego po prostu z ciosami i wybrałem tą drugą opcję.
Wiesz co, ja bym powiedziała wręcz odwrotnie, że wy daliście radę, bo tak naprawdę Taazy ma ogromne umiejętności. Rzeczywiście była ogromna przewaga liczebna, czyli dużo, dużo, dużo większe warunki fizyczne po waszej stronie były, więcej rąk, a jednak to Taazy uniósł rękę do góry z wygraną. Jak myślisz, dlaczego?
Czyli Monika, uważasz, że jesteś pod większym wrażeniem dla nas czy dla Taazego?
No oczywiście Taazy'ego. Szacunek również dla was, że wyszliście do tak utalentowanego zawodnika. Mimo wszystko było was 12 samurajów.
Jak najbardziej zgadzam się z tą teorią. Wielki szacunek dla Taazego, że wziął tą walkę. Naprawdę wielki szacunek. No, nas było 12, z niektórymi rozprawił się bardzo szybko. Niektóre zasady były ewidentnie pod niego, ten na przykład jeden knockdown. On mógł parę razy zostać znokdownowany. My mieliśmy tylko jedną taką możliwość. Jeżeli ktoś padł raz, to już było równoznaczne z tym, że walka jest dla tego zawodnika zakończona.
Mhm.
Trzech bądź czterech zawodników wypadło dosłownie po kilku sekundach, po śmiertelnych kolanach Kamila. No, jest gość wysoki, jest gość, no jest sprytny, no utalentowany.
Sprytny, utalentowany.
No moim zdaniem to jest najlepszy freak fighter. Nie, jedyna osoba, która mogłaby go na ten moment pokonać i to w MMA, bo w stójce nie jestem pewny, to Denis Labryga, ale on waży o wiele więcej od niego, więc w jego kategorii no nie ma mocniejszych. Jest gość po prostu, jest mistrzem, dlatego no mega się cieszę, że mają w ogóle taką możliwość zawalczenia z nim i pokazania się na tle takiego zawodnika.
Mhm. Piszcie proszę w komentarzach, czy zgadzacie się ze słowami Piłata, Erosa, <laughs> że Taazy jest najlepszy i to, że sędziowie jednak brzmiało to troszeczkę, jakby dawali fory Taazy'emu z twoich ust.
Że Taazy jest najlepszy? Freak fighter?
Piszcie w komentarzach.
Na pewno, na pewno, na pewno coś w tym jest, na pewno może, że dawali fory to nieodpowiednie słowo, po prostu skłaniali się ku osobie, która wzięła jednak pojedynek z 12 zawodnikami. I rozumiem to, w sumie rozumiem, nie hejtuję tego, tak jest, ale to normalne.
Wiesz, ze strony widza to wyglądało tak, że Taazy was po prostu tak naprawdę wymiatał, nie? Na cios, na cios.
No niektórych tak, a niektórych nie. No też weźmy pod uwagę, że na przykład było dwóch zawodników, ten Wittner chyba Patryk i ten taki większy gość, on miał koszulkę Amiri na pierwszej konferencji. Oni byli więksi, coś tam potrafili, no i nie zawalczyli z jakiegoś powodu. Więc po prostu my byliśmy dobrani pod kątem zawodników, z którymi Taazy da sobie radę.
Mimo wszystko ty jako ostatni podeszłeś do Taazy'ego, zupełnie świeży, z głową, no nie wiem, pierwsza walka twoja to także różnie mogło być z twoją głową, ale mimo wszystko byłeś świeży, no i miałeś dość siły, a Taazy już był po 11 wcześniejszych zawodnikach. Czy nie czułeś takiej presji, że powinieneś to skończyć, tę walkę z wygraną?
Czułem. Czułem presję, no ale to też spójrzmy na tak jakby wielkość Taazy'ego, spójrzmy na moją wielkość. Ja nigdy nie walczyłem, nawet amatorsko, jedynie na sparingach i to i tak nie trenuję dość długo. Może łączny czas trenowania to jest około 2 lata, więc łącznie i to z takimi naprawdę dużymi przerwami. No, 2 miesiące temu skręciłem kostkę i jeszcze tydzień temu chodziłem o kulach, więc jeszcze tak naprawdę parę dni temu ściągnąłem stabilizator z nogi i wychodziłem do tej walki jak tak naprawdę można powiedzieć kompletny amator. Więc jak na amatora uważam, że dobrze poradziłem sobie z Kamilem. No uważam, że dobrze sobie poradziłem z nim jak na amatora.
Ja tak trochę szczypię, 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 ale ogromne gratulacje.
I dobrze.
Rzeczywiście wyjść w ogóle z Taazym to jest zaszczyt, a tym bardziej wejść do oktagonu to są ogromne emocje. Także gratuluję ci serdecznie.
Ale co by nie mówić, jest 20 kilo cięższy, ma wiele stoczonych walk, amatorską chyba, zawodową ma jedną w innej organizacji, w Afrykach ma 8-0, jest 20 kilo cięższy, ma o wiele większy zasięg, ma śmiertelne kolana, na które naprawdę bardzo czułem, że muszę uważać na te kolana. Jak tylko widziałem, że idzie do mnie, to od razu łapałem dystans i chciałem uciekać przed tymi kolanami, bo to jak takie jedno kolano kończy walkę. I to nie ma znaczenia, czy gość jest zmęczony, czy nie jest zmęczony. I tak był groźny. I to bardzo.
On jest nie do zdarcia. Ja widziałam go na początku jego kariery, jego trening. Przypadkiem trenowaliśmy w tym samym miejscu. Ja wiedziałam, że to będzie ogień. Wiedziałam, że to będzie lew i monster.
Liczę na to, że federacja doceni mój trud i ciężką pracę i dostanę tym razem walkę 1 na 1 z, nie wiem, z którymś z tych Roninów. Chętnie tego Brooklyna bym wziął, albo takiego Jasia Kapelę, czy innego gościa w mojej kategorii wagowej, żebym mógł w pełni pokazać swój potencjał na tle jednego zawodnika, być może w mojej kategorii wagowej, mojego wzrostu i tyle, bo Taazy, no to wiadomo, inna kategoria, inna para kaloszy.
Piszcie proszę w komentarzach, jak oceniacie walkę.
I z kim byście mnie zobaczyli? Czy jest ktoś do wyjaśnienia, bo na ten moment pokazuje się z takiej strony merytorycznej i ja nie lubię dymić na siłę, nie będę szukał dymów na siłę, ale jak trafi się ktoś, kto mnie denerwuje, a jest tu dużo takich osób, to nie zawaham się czy podnieść ręki, czy powiedzieć jakichś słów, które przyjdą mi Przyniesie ślina na język.
Dymy, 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 a ja poproszę o dzwoneczki, słupki i oczywiście dziękuję przepięknie za uwagę, za oglądanie, za thanks for watching. Dziękuję Ci serdecznie za rozmowę i powodzenia w dalszej karierze.
Dziękuję pani. Dziękuję wszystkim za wsparcie.
Dziękujemy.